And what may I get
Czego sobie życzysz, synku?
I'd like to buy some Junior.
Chciałbym nabyć paczkę prezesów.
I'm sorry, I'm not familiar with the name.
Przykro mi, ale to określenie jest mi obce. O czym mówisz?
Fingers, Johnnies, gloves.
Prezesy, gumki, kalosze?
The thing you need when you're banging a chick of course.
Bez nich nie bzykniesz laski.
Oh, my.
Matko święta.
I suppose you mean condoms, my young fellow?
Domyślam się, że chodzi ci o kondomy, młody człowieku.
Duh, what are you, deaf?
Na słuch padło?
Rubbers with colors.
Kolorowe gumki.
And you don't suppose you're too young for that sort of thing?
Nie wydaje ci się, że jesteś jeszcze za młody na te sprawy?
I don't think so, mister.
Wrzuć na luz, dziadku.
That one's getting hairy already.
Muszę już golić Wacława.
I'm sorry, are you feeling all right now?
Proszę wybaczyć, dobrze się pani czuje? Muszę się tylko o coś oprzeć.
Or should I rather buy the ribbed ones?
Może jednak te karbowane podobno wydłużają rozkosz.
I'm just supposed to prolong the pleasure.
Listen, kid, we have kinds of colors, notes, and things.
Słuchaj, mały, mamy tylko zwykłe gumy bez wydziwiania.
All right, old man. I'll make you the smooth ones then.
Dobra, panie starszy, niech będą gładkie.
Carton of Trojan.
Karton Trojanów.
A carton? Are you completely out of your mind, kid?
Karton?
There's 200 in a carton.
Oszalałeś, chłopaku? Tam jest 200 sztuk.
Yeah, I'm spending the entire weekend with her.
Wyjeżdżamy na weekend, a laska jest z tych obrotnych.
She's the last one, so. Alrighty then, give me two.
Dobra, wezmę dwa.
Two cartons?
Kartony?
Nah, just two.
Nie, sztuki.
I can always flip them over and
Zawsze mogę wywrócić na drugą stronę i będą jak nowe.
4.50.
4,5 dolara.
keep the change.
Reszta dla pana.
You wouldn't happen to have a dressing room out back?
Nie macie może przymierzalni?
Just so I can try them on for size.
Chciałbym sprawdzić, czy dobry rozmiar. Wyno...